Hej! Dzisiaj obiecany filmik, w którym pokażę Wam, jak zrobić krosno do Rainbow Loom samemu. Będziemy potrzebować pinesek, będziemy potrzebować gwoździ, jedno albo drugie, a będziemy potrzebować młotka, jakiejś deski. Ja użyłam po prostu półki ze swojego biurka. I w sumie na tyle. A oprócz tego będziemy potrzebować jakiegoś wzoru rozłożenia naszych słupków. A ja użyłam zwykłych wymiarów z normalnego krosna i wymiary wrzucę pod spodem, będzie w opisie i postaram się również wykonać dokument, który będziecie mogli wydrukować, jeśli macie taką ochotę. Tak więc zaczynajmy. Bierzemy pineskę i po prostu przybijamy. Robimy dokładnie to samo z każdą jedną. Następnie po skończeniu delikatnie to odrywamy. Gdy to jest gotowe, możemy pineski wbić trochę mocniej. I w sumie to by było na tyle. A bądźcie ostrożni, żeby nie połamać pinesek, jak ja tutaj zrobiłam. Trochę za mocno uderzyłam. W każdym razie, jeśli wbijecie je odpowiednio mocno, będziecie mogli je wyprostować i powinny działać świetnie. Tak więc spróbujmy.
Mocno wbite, nie przesuwają się i możemy normalnie tworzyć różne wzory. O, dokładnie. Tutaj akurat jakieś randomowe wzory próbowałam zrobić. W każdym bądź razie nie, nawet przy silniejszych pociągnięciach pineski nie przesuwają się i można na nich tworzyć różne bardzo ciekawe wzory. I jeśli nie kupujecie zestawu, możecie również użyć najzwyklejszego szydełka zakupionego w pasmanterii. I w sumie to by było na tyle. Wzór do zrobienia krosna wrzucę pod spodem i życzę Wam powodzenia i miłego dnia.